Się znowu zgubiłem, bo nie wiem, czy tędy, czy tamtędy. Dlatego w górach trzymajcie się szlaków. Chyba widzieliście mój odcinek, tylko dla wspierających w sumie. Więc nieliczni go widzieli, ale jak się zgubiłem w górach, polecam. Zapraszam Was na spacer do Orlego Gniazda, magicznego miejsca w Beskidzie Żywieckim. Jeżeli mogę Wam polecić coś, to raczej używajcie szlaków. To jest jednak za stromo, szczególnie jeśli idziecie z dziećmi, to raczej użyjcie szlaku czy innej drogi. Nie wiem, czy jest w ogóle inna droga na Orle Gniazdo. Prawdopodobnie tak, ale wiem, że obok przechodzi inna droga, która nie jest taka stroma i raczej użyjcie tą drogę. Nazwa Orle Gniazdo nie jest nazwą oficjalną, to jest lokalna nazwa i pochodzi od gniazda, które kiedyś było ulokowane na czubku tego umarłego drzewa na środku polany.